Cześć, siemanko, witajcie z tej strony szpanerv osiem i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z serii Technicy w Polu. Dzisiaj ze mną jest Kokosek.
Cześć.
No i Garłas oczywiście, ekipa cała.
Cześć.
No i co my dzisiaj mamy w planach? Może ktoś opowie?
Tobie idzie to najlepiej.
Em.
No to dobrze, to jak mnie idzie to najlepiej, no to... No to co, no to tutaj Kokosek będzie nam zgrabiał trawę na polu numer czterdzieści, ja będę belował, w sumie nie trawę, tylko siano. Ja będę belował, a Garłas, Papułas dwadzieścia dwadzieścia, a Garłas będzie tutaj zbierał belki, zaraz zobaczymy, czy wyschło na siano, czy tylko na trawę, wszystko się okaże. Także siadam tutaj w dziewięćset cztery Garłasa. Wrzucamy jedynkę, dwójkę i trójkę i sobie na,
Po co ja ten płot stawiałem?
i sobie na trójeczce dojedziemy na spokojnie. Od której strony zaczynasz?
Yy, od prawej.
Teraz jestem ciekaw, jak to działa.
Ej, ja jestem ciekaw bardziej, bo to nie działa. To mi... Ej, coś zadziałało.
To jest na przód,
A właśnie, to jest za wysoko.
panocku.
To jest za wysoko i dlatego.
To jest na przód.
No to mi podpięłeś.
No bo ja też myślałem, że pod tył.
To tak wygląda.
A tam z tyłu nawet jakieś siedzenie jest. Dobrze, czyli kokos tutaj. Yy, będziesz na dwa razy przejeżdżał w wałek, czy na raz?
Yy, mogę na dwa.
Okej, to ja się tu jeszcze przesunę, poczekamy. No i dobra. Zaraz zobaczymy, jak tam kokoskowi będzie szło.
Pewno śmiesznie.
Papułas już się nie może doczekać
Mhm, mhm.
kolejnej roboty. Nie wiem, czy będziemy z tego robić timelapsik, może po prostu krótszy odcinek, a bez timelapsa. Może sobie poględzimy, troszkę pogadamy.
A raczej nam to długo zajmie w tym tempie.
Czy ja?
No nie wiem, a może po prostu nie będziemy nagrywać całego pola i... Dobra.
Nom.
Zapalamy. Przez opony trzeba przejechać.
Tylko się nie wybij w powietrze.
Włączamy, opuszczamy. Dobra, i teraz jestem ciekaw.
To ja ci mogę powiedzieć, tutaj na dwa razy robiłem, co nie? Bo ja dzisiaj się nudziłem u siebie na świecie, czekałem na zimę. To całe pole na jedną kubkę zgarnąłem z grabiarką.
Tylko wiesz, co mi się nie podoba?
No.
Bo tu cały czas jest y, osiem procent i cały czas słomy.
U. Y, to poczekaj, wiesz co? Wysiądź, naprawię, zrestartuję ci to. Y. Ej, ale u mnie jest dobrze. U mnie jest siano, jest trzydzieści procent. Ale jak chcesz, to mogę ci zrestartować.
No to zrestartuj i zobaczymy. Takie widzicie, widzowie, problemy tutaj techniczne z farmingiem. Śmieszne rzeczy, śmieszne rzeczy, co nie, Garłasie?
Mhm.
O kurczę.
I w dodatku dziwna.
Jaki zamyślony.
To ja?
Tak, ty.
Masz trochę, trochę może oszukane, ale inaczej chyba nie dam rady zrestartować.
No i u mnie znowu cały czas ta słoma i siedzi.
Serio?
No.
E, ale nie zbierasz.
Bo, bo jest bela pełna, poczekaj. Weź, weź wyrzuć belę jak możesz. A jak nie, to ja ci wyrzucę i może się naprawi. Al-, albo będziemy musieli zrestartować ciebie.
Pusta... No nie, jak... Dobra, wyleciała Bela, ale... No dobra.
Jest zielona.
A nie miał-, nie miałeś powiadomienia dźwiękowego przypadkiem?
Nie.
Uuu. Dobra, to no, Papuas będzie za tobą jechał, ci mówił, kiedy skończysz.
O, ale teraz już działa normalnie. Już się ten... Zaraz zobaczymy, może będzie i te i powiadomienie.
Naprawiło się?
No, troszeczkę, troszeczkę oszukany, ale co poradzić. Trafia się i tak. Ten farming ma jeszcze dużo bugów. Ja mam na przykład sklep zbagowany.
O, teraz już jest powiadomienie.
Ja mam to wziąć.
Yy, obniż sobie najpierw.
No mam obniżone.
Obniż sobie.
Opuść na...
No to opuść.
A.
Jak się wbijesz, to wtedy podnosisz i będziesz mogła to wywieźć.
Dobra, i lecimy, działa. Tutaj ten wałek to już na raz chyba robisz, co? Czy będziesz dobijał dalej?
Nie.
O którą ci chodzi?
No ten, co teraz zrobiłeś. Bo chyba już nie masz.
Yy, to jest, to jest podwójny.
A.
No i muszę to tyłem robić, jak mi tyłem nic nie wychodzi.
Chcesz się zamienić?
Nie. Ale jak mi się tu nic nie podnosi, a nie opuszcza.
Tu też leci.
Na myszkę jest.
No, ale pod V, pod V też chyba jest.
No szlak, no. Mogliście powiedzieć.
Pod fałko też.
Ale pod fałką mi się właśnie nic nie robi.
To przełącz sobie G.
No, mam G.
Nie, tam wiesz co, on może być lekko zbagowany. A spróbuj myszką, może będzie działać.
Myszką tak, tylko nie chce jechać ze mną.
No to musisz opuścić.
To zaraz ja zobaczę. O.
Poczekaj, daj, daj na chwilę to.
O, dobra, jest! W końcu coś.
Tylko musisz widły niżej opuszczać.
Spoko, ja tu się dopiero uczę. Właśnie tak ładnie, o.
Weź ją zepchnij chociaż z drogi, żeby mógł przejechać.
Spoko, spróbuję. No, gdyby był przód, to by może było lepiej, no ale...
Jakie wymagania może mieć ta zgrabiarka?
Nie wiem.
To ta? Ty kupowałeś, to nie wiem.
Ale no właśnie nie pamiętam, ale na pewno za duże na sześćdziesiątkę.
No raczej ta. Na sześćdziesiątkę jest ta mniejsza zgrabiarka.
Bez przesady tam, to, to ja się bawić nie chcę.
Eee,
To ty ją sobie kupiłeś.
To ta, co ja je na live'ie.
Eee, za małe dla mnie.
e, co się stało?
Aha. No to fajnie.
Co się stało?
<laughs> Latam.
O.
Latam. <laughs>
Pomóc?
Patrzę, ten ciągnik też ma dwie kierownice.
Ani... Co?
O, który?
Czekaj, czekaj, czekaj.
No ta, dziewięćset cztery.
Serio?
O, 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 o.
No.
Jest. Uratowałam się.
A chciałem ci pomóc.
No wiesz, um, nieważne, co tu się stało. Od teraz.
Dobrze i sobie tak powolutku, wiecie, będziemy tutaj zbierać.
Ja może się nauczę tyłować. Pyk. Pyk.
Nie, myślę, że będzie odcinek bez timelapsa.
O.
Ale chyba nie z całego pola, bo to za długo
O.
No może nie z całego, aczkolwiek dopiero dziesięć minut minęło.
się najedzie.
O, jest.
Oj.
Wzięłam ją.
Jest.
Jej, jej, zwycięstwo.
Ja chyba ci trochę, ja chyba trochę ci zrobię tych pasków i pojadę pomóc.
Dlaczego?
Bo ci idzie świetnie.
No, bardzo. Doniczkę wywaliło. Dopiero pierwsza bela, jej.
Jeszcze chyba trzy na ciebie czekają.
A, to super. Zobacz, jak mi świetnie idzie.
Chwilowo. Hmm. Szczerze dziwne, że te bele się nie skulgują. Bo takie dość pochyłe pole.
Ich. Nie. A teraz się zostawić nie chcę, no.
Znam ten problem w realnym doświadczeniu, że to tak powiem.
Dobra, jest! No, no i coś ty zrobił, no.
Chciałem pomóc.
A ja już opanowuję troszeczkę. Pyk.
A, a wiesz czemu?
No.
Bo najpierw się martwisz, co nie? Żeby nie opuścić za mocno wideł. Żeby się bela nie rozdarła.
A. No.
A później się martwisz, jak wbić prosto, co nie? Żeby wbić w taki punkt, żeby się trzymała na dwóch. No a później jak już uda ci się wbić...
A ja co to za mijak tam?
Gdzie?
Aleś mijaka zrobił.
Ja?
No.
Ale gdzie? W którym miejscu?
No prze-, przecież my kosiliśmy, ty przewracałeś. Tu jest taki mijak, jest trawa, a nie siano.
No i nie marudź.
A,
Ja tam lubię, wiesz.
a później się martwisz, jak wyładować.
Ja tam się nie martwię, tylko chociaż żeby o jeden bolec się zaczepiło.
Ja na tym to woziłem dwie naraz.
Haha, bardzo śmieszne.
Ty, ty, ty widziałaś to, co nie?
Nie.
Siedzi, się mnie pytałaś wtedy, to było poza odcinkiem, czemu nabiłem tylko na jeden, na jeden kolec.
A. No, pamiętam. Ale jakoś sobie tego przypomnieć widoku nie mogę. O szlak. Mm.
No, zapomniałem opuścić.
Em, nie to.
Zdarza się, zdarza się.
Podnieść nie mogę, tylko ciągnik podnoszę, no. Co za...
Uuu.
O kurcze!
Ale nie, ona,
Te sześćdziesiąt...
Co nie?
Ja chyba za słabo.
ona tylne koła podnosi, nie przednie. Czyli ona opuszcza.
Ale te sześćdziesiąt...
W ten sposób opuszczasz. Ale ty masz najpierw opuścić i tak w belę wbić.
Mm.
Ty wbijasz na dół beli, nie w środek.
O Jezu! O Jezu! A ja zapomniałam opuścić. A mi się wydawało, że miałam opuszczone. Dziwne. O szlak.
To patrz na to, co robisz.
Jeszcze beli nie wywalasz?
No. I czepiacie się.
Ale ja mam normalnie przedszkole w domu.
Bym ci coś na ten temat <laughs> powiedział. Spróbuj się domyśleć, co.
Co?
Wie co?
Ja się domyślam, co ty byś mi powiedział, ale...
Ale nie chcesz się dowiedzieć, tak? Ojej.
Chyba wolę nie wiedzieć.
Aha. Ojej. Ojej. I, i, i papa.
Co się stało?
Leży bokiem.
<laughs> Nieważne. Nie, nie leżę bokiem.
Jeszcze nie.
Ale wielki wałek.
E, taki średni.
Co, większy robisz?
Ten kolejny jest większy.
Aha.
Ten jeden mi tak nie wyszedł.
Tu będziesz na tych mijakach musiał uważać, żeby cię przypadkiem, żebyś przypadkiem nie złapał trawy, bo będzie problem.
Nie, to wystarczy, że zacznę od siana i później mogę trawę brać i muszę na sianie skończyć.
Tak, ale jeśli w tym miejscu... Tak. Właśnie o to chodzi, żebyś nie skończył na trawie, bo wtedy będzie problem.
To będzie trawka.
Ale będzie problem się pozbyć tej trawy stamtąd. O to chodzi.
Ale Seasons w dziewiętnastce lepiej działał, tak mi się wydaje. Bo trzeba było co najmniej dwa razy chyba przetrząsać i to też nie można było przetrząsnąć jednego dnia.
Czemu?
Wiesz, o co mi chodzi?
Tak.
Tak mi się wydaje, że,
Tutaj tego po prostu nie zrobili.
że lepiej to działało trochę.
Le- Już mam dwie bele, jej! Ojej. Po prostu, mm, jak mi to szybko idzie. Jeszcze jakieś raz, dwa, trzy, trzy, pięć bel. Jej. Widzisz, kokos, jak mi to szybko idzie? Jej. Ojej. Ciu. Ojej, ciu, bejciu.
O kurczę, doganiasz mnie.
Zostały mi jeszcze jakieś cztery bele. Co widziałam.
On jest jeden wałek ode mnie. Muszę się pospieszyć.
Cztery? Jak tu jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć bel.
Ja widzę pięć.
Ciekawe, policzymy, ile z tej łąki wyszło bel.
Pewnie wyjdzie jakaś niepełna. O, sześć bel.
Łe.
Bo tu jest na razie bez nawozów.
No tak.
I jak się posieje nawozy na wiosnę, no, jak się posieje nawozy na wiosnę, to wtedy zobaczymy, ile belek wyjdzie.
Bo to było, bo to było tak kupione, co nie?
Uff. Uf, uf.
A właśnie, mnie zastanawia, bo ja nie grałem zazwyczaj na, tra- na pole z trawą. Czy ta trawa na tym polu odrośnie, czy ponownie musimy ją zasiać?
Odrośnie, dopóki jej nie założysz. To już jest łąka, można by powiedzieć.
A, no to okej. Właśnie, bo ja, za, ja zawsze jak grałem na trawę, to grałem na łąki, nie na pola z trawą.
No to jedno i to samo, tylko łąka nie jest oznaczona numerem.
Tu jest trochę za wąsko, ten płotek może niekoniecznie nie, trzeba było dawać.
A jak już, to nie tak blisko dróżki.
No, nie przemyślałem tego niestety.
Panie projektant.
Ale...
Panie budowniczy.
Eee, kolejnym razem ty budujesz.
Toż wiesz, że ja się z tobą lubię droczyć.
Ja z tobą też.
No.
Gdybym nie lubiał, to te belki by nie lądowały ci pod kombajnem.
Oj, nie marudź. Nie, nie przypominaj.
Wiesz o jakie be... Wiesz o jakie belki chodzi.
No wiem, które. Właśnie smutno zrobiło tego.
Pech. Co za pech.
Dobra.
Już kończymy to pole.
Myślę, że jakby było dwadzieścia pięć minut odcinka, to byśmy zdążyli zrobić wszystko. I teraz pytanie, bo mamy dwadzieścia minut. I teraz pytanie, czy... Wow, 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 ale przejechałem, ale gapy strzeliłem.
O, ale mijak.
I teraz pytanie, czy robimy wszystko, czy kończymy?
Kończymy. Ale w ogóle jakie te shortsy ci wyświetlenia nabijają.
No.
To jest za śmieszne. A wiesz może od ilu jest społeczność?
Od y, tysiąca subów.
O, to kiepsko. Ale do stówy już blisko nam brakuje.
Dobra.
Pech.
Także tak. Tym oto pięknym, miłym akcentem kończymy dzisiejszy odcinek.
Pomocy.
Jeśli wam się podobał, to
Pomocy.
Zaraz przyjadę.
pamiętajcie o zostawieniu łapki, suba, dzwoneczka. Możecie napisać komentarz z hashtagiem.
Ale nie, ale nie chodzi mi, żebyś mnie przewrócił.
A hashtagiem dzisiejszego odcinka będą...
Tam odwrócił.
No nie wiem. Co będzie hashtagiem dzisiejszego odcinka?
Belki!
Hashtag, napiszcie hashtag belki, a ja przypnę serduszko. I pamiętajcie, że lecimy po sto tysięcy, tfu, tysięcy, no chciałbym, po sto subów. Także do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko. Nała!